Taki ruski żart. W Rosji jest taki obyczaj, że nie pijesz wódki bez zakąski, no nie? I tacy się właśnie mieli tam pół litra, tacy, tacy, wiesz, obstrzymury, nie? I tylko mają to pół litra, nie mają nic do jedzenia i tak już chcą pić, no ale nie wypada bez, bez zagryzki, a jeden miał pieska takiego małego, nie? I oni tak patrzą na tego pieska, takim ślina cieknie, a ten, żeby tę wódkę wypić i zakąsić, a ten mówi: nie, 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 mówi nie, nie, o nie, burka nie oddam. Żona mnie zostawiła, dzieci mnie porzuciły, wszystkie, jestem na ulicy, jestem sam, a Burek to jest jedyny mój przyjaciel, to jest ważniejszy od człowieka. No to siedzą, marzną, bez tej wódki nie mogą wypić, tak patrzą tego psa, nie, tylko nie zmuszajcie mnie, ale to jest Burek, ja go kocham, tam żona mnie zostawiła, dzieci, a on, on jest przy mnie zawsze, do końca będzie Burek. W każdym razie cięcie, już są tylko kostki po tym burku, pół litra rozpite, no i ten tak patrzy, łzy mu lecą i mówi, no, jakby Burek żył, to by kostki zjadł.